Kurczę, ale nudy, dobra, może poszukam jakiejś grupki.
Hejka, chciałabyś może do nas na grupkę?
Tak.
Użytkownik it's Martyna X D dodał Amelka dwa tysiące trzydzieści siedem.
Elo kastraty, dodałam nową osóbkę do grupki.
Hejka.
Siema.
Hejka.
A może zrobimy face reveal?
Dobra.
Spoko.
Oki.
To ja zacznę. Mam na imię Martyna, mam piętnaście lat i to ja...
Prześliczna.
Cud znaczy ładna. Myśli, Boże, jaka ona jest piękna, nikt mi jej nie zabierze.
Spoko.
Oki, to teraz ja. Mam na imię Amelka, mam czternaście lat i to ja...
Bogini.
Git!
Ślicznotka. Myśli, Jezu, jaka ona jest przepiękna, musi być moja.
Okej, to teraz ja. Mam na imię Alex i mam siedemnaście lat i to ja... Alex.
Mój ziom.
Cudowny. Myśli O M G, jaki on jest piękny.
Spoko.
Dobra, to teraz ja. Mam na imię Noel, mam szesnaście lat i to ja...
Bracie, czemu ty jeszcze nie masz dziewczyny?
Spoko.
Boże, cudowny. Myśli, chyba się zakochałam.
Chcecie part dwa?